Halo, halo, witam was bardzo serdecznie, ja jestem BAPH, a to kolejny epizod mm, z gry Layers of Fear dwa. I nie przedłużając za dużo, tam gdzie w zasadzie skończyliśmy, wow, tam gdzie skończyliśmy, tam zaczynamy. O, ho, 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 yo, ho, ho, i butelka rumu.
Avast, Mister Hardy. Too many of them scurvy dogs to take head on.
Lily, I want to go home.
Quartermaster, steel yourself. Be your heart soaked in doubt, or be there a fire burning within?
Okej. Mamy klucz. Jakieś wyjście. Wow! Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. Proszę mnie wypuścić. Nie podoba mi się to ani trochę. Wow. Um. Okej, jak nie ma, musimy iść tutaj. Aha. Jakaś retrospekcja? Eee, F W i synowie, stolarka luksusowa, wykonane mm, na zamówienie. Jedna solidna drewniana skrzynia zrobiona w całości ze starego dębu z ciężkim żelaznym okuciem, skórzanymi pasami i uchwytami po bokach, wystarczająco duża, by pomieścić dorosłego człowieka. Mam nadzieję, że będą Państwo zadowoleni z naszego produktu. O, nie podoba mi się. Nie podoba mi się to, że, że taka skrzynia miałaby pomieścić dorosłego.
Dorosłego człowieka. Bardzo proszę. O, ać. Mm. Bądź gotów zawrócić. Jasne. O, ać. No dobrze, jestem gotów zawrócić jak najbardziej. Rozumiem, że to jest taka podpowiedź, sugestia. Mm. Tu raczej nie przejdziemy, więc przejdźmy sobie tu i znowu mamy czerni, biel. A tutaj mamy jakąś mapę. Ehm, tu w kółko. Boy, oh boy. Nie wiem, czy ja mam tym kręcić. Coś tutaj. Bank. Nie przejdę tędy, zdecydowanie nie. Czy jeśli będę tym teraz kręcił, to... Mm, coś nam się tu będzie zmieniać? Nie. To wygląda jak scena z, z jakiegoś napadu na bank. Oj. Uwielbiam tak ciemne miejsca i pomieszczenia. Czy tu przed chwilą nie były manekiny? Okej. Zamknijmy za sobą drzwi, tak będzie chyba najrozsądniejsze. Przyciśnij, aby biec. Gdzie biec? Co biec? <laughs> Nie mogę biec. Pomocy. O, było nie zamykać drzwi. Wróćmy więc tu. Nie widzę, żeby tu była jakaś taśma, cokolwiek, co moglibyśmy sobie... <laughs> Ech, zawróćmy w takim razie może. A może i nie. Kurczę, ta sugestia z biegiem. Hej, jeszcze jedna kwestia. Nie, nadal tędy się nie da przejść. Może by to coś zmieniło? Nigdzie tu nic takiego, takiego nie mamy. O, rozumiem. Muszę przebiec. Mm. Chyba się udało tym razem. Okej.
I know you did it. You killed her.
Truth is, it was her killing me. Slowly. All this time.
dziesięć razy w prawo. Dobrze, trzeba to sobie zapisać. Słuchajcie, musimy sobie to zapisać, więc... Yy, tak. dziesięć, osiemdziesiąt, czterdzieści, dziesięć, osiemdziesiąt, czterdzieści. Eee, jest szansa, że to kod do jakiegoś sejfu. O. Ej, okej. Elementy zręcznościowe. Przynajmniej nie trzeba skakać po platformach. O, cenię sobie bardzo, jak nie muszę e, skakać po platformach. Um, co my tu mamy? dziesięć, osiemdziesiąt, czterdzieści. Powtórka z tego samego, czyli... Okej. Okej, myślałem, że to będzie... To będzie tu. Dobrze. E... I kolejny raz mamy podpowiedź, bardzo miło. Mm.
dziesięć, osiemdziesiąt, czterdzieści, dobra. Otwórzmy, sprawdźmy, co tutaj jest. Co to jest? Muszelka.
In the land we've seen behind shut eyes, the one of bright shores caressed by tide, where there's no pain, no fear, no fury, no lies. There we shall stand tall, our hearts full of pride. If your dreams are bold and by no man bound, if your soul is strong, unlike any other, able to build walls or tear to the ground, then yours is this world, my little brother.
Okej. Niepokojące są strasznie te przejścia. Mam kompletnie potworny mętlik w głowie, słuchajcie, nie? Zobaczmy, czy tutaj coś. Okej. Pan Hardy jest kwatermistrzem, a to bardzo ważne zadanie, bo kwatermistrz dba, żeby każdy z członków załogi był tam, gdzie być powinien. To dzięki kwatermistrzowi nikomu nie brakuje jedzenia ani rumu. Pan Hardy jest oddany swojemu kapitanowi i zawsze wypełnia jego rozkazy, gdyż wie, że jest on, kapitan, nie pan Hardy, nieustraszonym dowódcą. Czasami kapitan gniewa się na pana Hardy'ego, ale tylko dlatego, że dobro załogi leży mu na sercu. Prawda jest taka, że... I dalej się nie dowiemy. O! Mamy kolejny slajd. Okej. Na pewno nam się niebawem, słuchajcie, przyda. Tu mamy kolejne przejście. Jelon. <laughs> Okej. Jelon. Co to są drzwi? O, rozumiem. Bądź co bądź, ale przynajmniej staram się. Holy shit. Tak myślałem.
Cóż to... O, tu jakieś zdjęcie chyba z planu filmowego, okej. Nie mam pojęcia teraz, czy ja jestem aktorem, czy ja tutaj y, prowadzę jakieś dochodzenie. Nie, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Nic nie zapowiada się na to, żebym ja prowadził jakieś dochodzenie.
This fellow is wise enough to play the fool.
Okej. Zbieramy jakieś przedmioty. No o ile slajdy jestem w stanie tak mniej więcej pamiętać, że tam na samym począteczku w tej naszej kajucie jest yy, miejsce.
We always come with a burden.
Tak, te plakaty, nie plakaty. Okej. Okay. I ten kadłubek <laughs> pamiętam właśnie z tego pierwszego slajdu chyba, w każdym razie z samego początku. A, świetnie.
Figures, faces, voices from the past, wrapped in a heavy, old bag.
Niepokoi to straszliwie. Kolejne zdjęcie. Tu chyba nic na tym zdjęciu ciekawego nie ma. Um. To jest straszne. <laughs>
The first thing to do is to get rid of it. A little spark is all it takes to set the human soul on
Ej. Okej, spaliliśmy manekina, co jakoś wcale mnie nie smuci, bo nie przepadam za manekinami, ale... Okej.
An act of creation always begins with an act of destruction.
Nagrania. O! Scena?
One life ends, another begins. One life ends, the right one. Action.
Kobieta czy mężczyzna? Kobieta czy mężczyzna? O.
A life for life. One must be taken. The right one. A simple task and the execution. Truthful, instinctive, pure. That'll do for now.
Wybaczcie, jeżeli przez jakąś część materiału będę po prostu milczał. Jednocześnie staram się i skupiać, i nie wystraszyć, a takie mocne skupianie się niestety zazwyczaj powoduje, że największa bzdura, największa bzdura potrafi mnie wystraszyć. Zresztą to nie jest chyba tylko wyłącznie moja cecha. Zaraz coś wybuchnie, nie? Hmm. Nic tam nie widać ciekawego. No w napięcie to oni potrafią, nie? Bez dwóch zdań, słuchajcie, ale... Ło, powoli, kowboju. Pomalutku. Spróbuję nie, nie przekraczać tych promieni światła, bo... Okej. Ani trochę mi się to nie podoba. Ani trochę mi się to nie podoba. Nie podoba mi się to ani troszeczkę.
Mam wrażenie, że coś tu zaraz na mnie wyskoczy. O, jeszcze nie mogę zapanować nad myszką. Sypie się stare dziadostwo. Troszkę tak po omacku, ale... Ło! Nie szczyluj. Okej. Okay. Fuck. Mam autentyczne, słuchajcie, mega dreszcze, nie? Mocne. Fajne.
Look what I found, Mister Hardy. This chart will lead us away from peril and into safe harbor.
Okej. Mocne, no. Nie, kolejne manekiny.
You shouldn't play with strangers. She wouldn't like that. She doesn't like it when you play with anyone but her.
To nie manekin.
Rekwizyty do zakupienia, replika siedemnastowiecznego pistoletu skałkowego, jedna sztuka w pełni sprawna. Proszek rozbłyskowy, przekreślone proch strzelniczy cztery kegi o wadze sześćdziesiąt sześć funtów każda, amunicja pięć pudełek po sto kul i manekiny sto sztuk. Na cholerę wam sto sztuk manekinów. Manekiny są winne całemu złu tego świata. No. Im więcej ich masz, tym większe, większa tragedia. Tym większa tragedia dzieje się w międzyczasie. E, tylko jeden z nas wie, co trzeba zrobić, tylko jeden wie, o co toczy się gra. Ten drugi nie musi wiedzieć, nie musi rozumieć, musi tylko słuchać i grać swoją rolę. Mam wrażenie, że tutaj jest więcej niż e, jedno zakończenie w tej grze. Jestem niesamowicie ciekaw, bo jak na razie posłusznie odgrywam rolę, jak można było w sumie zobaczyć. E, przy scenie z manekinami latarka.
Lily, I think there's something in the dark.
Shh! Someone's coming.
Hello? Anyone there? Bloody hell. Sod it. The chief wants it checked so bad he can bloody well do it himself.
Mhm. Na wszelki wypadek. Pewnie to zamykanie drzwi zgubi mnie na pewnym etapie. Mhm. Nie podoba mi się to. <laughs> Ni... No ni cholery, mi się to nie podoba, nie? Czy może tam do góry trzeba wejść?
Nie. Raczej nie. A, no tak. Kurde.
Close the door!
Dzięki za podpowiedź.
This bottle do.
<laughs>
Hurry, we have to secure it. They'll be here any moment.
Lily, I, I'm scared.
You should be scared. You know what happens if they find us. They'll send us back.
Oh shit. Oh shit. Shit, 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 shit. O, ale czuję ogromne napięcie. <laughs> O nie. Po prostu uciekaj, nie? Baph, uciekaj po prostu.
The door behind you!
Co to jest? O. No nie powiem, aż mi się gorąco zrobiło, nie? O, o, ho, i butelka rumu. Normalnie w horrorach, słuchajcie, nie przepadam za ciszą, ale teraz o, doceniam. Naprawdę doceniam. To jest chyba checkpoint. Gdzie ja jestem?
Okej, słuchajcie, skoro tutaj był checkpoint, to proponuję, żeby ten odcinek już tutaj zakończyć. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja mam dreszcze. <laughs> To może być ciekawy, ciekawa seria. Mam nadzieję, że ją dokończę. Cóż, ode mnie to na tyle w tej chwili, także bardzo, bardzo wam serdecznie dziękuję, jeśli dotrwaliście do tego momentu. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się podoba, jeżeli nie, zostawcie łapkę w dół. Na tej podstawie będę wiedział, co dalej robić. Oczywiście sekcja komentarzy jest w pełni wasza. No i co, jeżeli chcecie być na bieżąco, zostawcie suba. A przy okazji pamiętajcie, że w opisie jest link do mojego Twitcha, gdzie w losowych momentach mojego życia postanawiam sobie nagle e, włączyć streama. <laughs> Dzięki wam piękne, trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Na razie i cześć.